Powolutku rozkręcamy festiwal. Dzisiaj, Agnieszko, obwieszczę Ci, że obejrzymy sobie filmy. Skoncentrujemy się na filmie dzisiaj. Obejrzymy sobie Ediego Piotra Trzaskalskiego i Aleję Gówniarzy Piotra Szczepańskiego.
Jolu, ale czegoś nie rozumiem. No zaprosiłaś mnie na film, a tu ewidentnie jakiś koncert.
I to jest właśnie ten magiczny moment w kinie, który nas połączy, bo będzie i film, i będzie muzyka. Oczywiście kiedyś jak film był niemy, to wcale nie znaczyło, że on nie był niemy, bo miał mnóstwo, mnóstwo dźwięków i tacy bardzo zdolni panowie, jak ci, którzy tutaj grają, podkładali niesamowitą muzykę do filmów i byłaś jednocześnie na koncercie i na filmie. Od premiery Ediego minęło już kilka lat, prawda? Strasznie dużo osób ten film obejrzało, ale są i tacy, którzy jeszcze go nie widzieli. Jakbyś tak mógł teraz naszym widzom powiedzieć, co odnajdą w tym filmie i co poznają dzięki Ediemu, kogo poznają?
To znaczy ja mam nadzieję, że zawsze jak robię film, mam nadzieję, że każdy odnajdzie tam siebie. Tak? W tym moim drugim filmie Mistrz o tyle była trudniejsza sprawa, że on był nie tak, że z takim facetem jak ten główny bohater Mistrza ludzie się tak chętnie nie identyfikują. To <laughs> jest taka ciemna strona, bym powiedział, mocy dosyć. A Eddie to jest taka jasna strona mocy, więc po prostu
Paradoksalnie ze złomiarzem było łatwiej.
tak, ze złomiarzem było łatwiej, bo jego dało się lubić, a tego rosyjskiego nożownika nie bardzo się dało lubić. Stąd też sympatie pewno też były takie, taki podział sympatii był, a nie inny.
Ja kłaniam się w pas przed tobą i Wigilia jest zawsze wtedy, kiedy tego chcemy. Jest to cytat, który zapamiętałam, chociaż to kilka lat już minęło od premiery Ediego, prawda? Polecam wam gorąco ten film. Dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dlaczego Targowa? Dlaczego Targowa Film Street właśnie?
Dlaczego Targowa? Jesteśmy na Targowej, jesteśmy w szkole filmowej, więc jest to miejsce filmowe, tak? Dlatego więc ulica Targowa i Targowa Film Street.
Ja kocham film i generalnie to miejsce jest przeze mnie uwielbiane. Dzisiaj zabrałam na imprezę koleżankę, która jest wielką wielbicielką muzyki, ale tutaj ta symbioza będzie zachowana, prawda? I film, i muzyka.
Oczywiście od jutra ta symbioza działa. Jutro gramy z Bielasem, z Plastic Bag, z Notem i z Miką i Michałem Urbaniakiem, premiera w Łodzi.
Najważniejszym wydarzeniem Nocy Producentów było wręczenie szaf, a właściwie szafek. Włodzimierz Tomaszewski, wiceprezydent Łodzi, wręczył nagrody symbolicznie nawiązujące do legendarnego rekwizytu z etiudy Romana Polańskiego Dwaj ludzie z szafą. Te niezwykłe nagrody odebrali przedstawiciele najbardziej aktywnych łódzkich instytucji filmowych. Anna Mietlińska z Muzeum Kinematografii, Marcin Malatyński reprezentujący Państwową Wyższą Szkołę Filmową, Telewizyjną i Teatralną w Łodzi, Adam Ptak ze studia filmowego Semafor. W imieniu Opus Film nagrodę odebrał Piotr Trzaskalski, związany z Łodzią reżyser filmu Eddie, który prezentowany był podczas pierwszej festiwalowej nocy. Panie prezydencie, Targowa Łódź Film Street Festiwal to nowa impreza, ale ważna impreza w Łodzi.
Ważna, ponieważ ona ma przybliżać zarówno świetność Łodzi filmowej w sensie historycznym, ale także i na przyszłość pokazywać te możliwości, a jednocześnie upowszechniać, bo tak jak dwaj ludzie z szafą Polańskiego wędrowali z tą szafą i nikt ich nie chciał, a oni chcieli dotrzeć do ludzi. Mam nadzieję, że ta wędrówka z tą szafą tradycji filmowych znajdzie swoich odbiorców i dzięki temu będziemy mogli mówić o świetności.
Pierwszy dzień festiwalu upłynął pod znakiem Nocy Producentów. Szafki nagrody festiwalu uświadomiły, że w Łodzi istnieją instytucje, miejsca i ludzie, którzy są w stanie odbudować legendę filmową tego miasta. Nie bez powodu festiwal rozpoczął się w murach legendarnej łódzkiej szkoły filmowej. Łódzki Hollywood znajduje się właśnie na Targowej. Żegnamy pierwszy dzień i jutro zapraszamy na kolejny. Do zobaczenia.
A muzyczka, koncerty. Koncerty! <laughs>
Koncert!